Cześć wszystkim, Locksmith Amator, z tej strony kanał Bez Klucza. I dzisiaj mam dla Was, słuchajcie, konstrukcję od firmy mm, ASSA. Jest to, słuchajcie, ASSA sześćset. Yy, dlatego sześćset, bo ma sześć pinów, pięćset ma pięć, siedemset ma siedem. Taka ciekawostka. I według Lockpicking United jest to wkładka na pas czerwony, więc już yy, coś trudniejszego do wytrychowania, spikowania. Czemu jest trudniejsza? Słuchajcie, ma wewnątrz dwie rzeczy, których jeszcze nie prezentowałem na swoim kanale. Mianowicie, słuchajcie, są to Gin Spool Drivers, czyli piny GIN i jest counter milling w obudowie, czyli obudowa jest, ma przefrezowania w komorach pinów i ten typ przefrezowania nazywa się undercut. I już Wam tłumaczę, o co chodzi. Wróćmy się może na chwilę do zwykłej szpulki, zwykłego spula. I w momencie, kiedy my na cylindrze tutaj robimy napinanie i pikujemy naszą wkładkę, słuchajcie, cylinder nam się cofa. Mamy tak zwaną rotację wsteczną, tak? I wiemy, że to jest cylinder high security, znaczy ten pin yy, zabezpieczający yy, i możemy sobie po prostu go łatwiej spikować. Ale przy counter milling, przy przefrezowanej obudowie tutaj i przy tym pinie GIN, ja Wam pokażę później, jak on dokładnie wygląda po rozebraniu wkładki. To jest taka mm, po prostu, mm, żeby zobrazować Wam, o co chodzi. W momencie, kiedy my pikujemy naszą wkładkę i robimy napięcie cylindra, słuchajcie, to on łapie tylko tą dolną częścią ten, to wyfrezowanie w obudowie. I yy, my pikując dalej, nie ma żadnego feedbacku, czy nie ma żadnej odpowiedzi z tej wkładki i trzeba tutaj zastosować metodę napinania cylindra, którą już prezentowałem na kanale i nazywa się float picking, czyli pikowanie pływające. To tak informacyjnie. Co mogę jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, jest youtuber, który ma swój kanał też, yy, lok sportowy, nazywa się Artichoke dwa tysiące i zrobił trzy genialne filmy na temat wytrychowania i tego, co jest w środku ASSA pięćset, sześćset, siedemset. Jak sobie z tym poradzić? Są filmy tak genialne, że uznałem, że nie warto kręcić nowych, warto polecić tamte, bo nawet oglądając je po angielsku zrozumiecie dokładnie, o co chodzi. A ja Wam pokażę zaraz przy mm, wytrychowaniu. Dobra, bo wytrychowanie nie będzie takie proste, to jest kilkuetapowe wytrychowanie i będę mówił może wszystko mm, po kolei. Na początek, słuchajcie, cylinderek działa, pakujemy go w imadło.
Ok. Pierwsze co, słuchajcie, pierwszy napinacz. Trzeba sobie tutaj, znaczy nie trzeba, no niektórzy nie robią, ja robię. Machniemy sobie, no co nie włazisz. Machniemy sobie, słuchajcie, linię. Ja będę napinał ten cylinder przeciwnie do wskazówek zegara i robię sobie napinanie. Machnę sobie taki znacznik, słuchajcie, na obudowie i na rotorze, na cylindrze, żebym miał punkt odniesienia przy tym yy, float pickingu, czyli tym napinaniu pływającym. Dobra. I yy, możemy zabrać się chyba za pikowanie. Dobra, do pierwszej fazy pikowania yy, krótki haczyk od moka. Yy, chodzi o to, że musimy te wszystkie piny, które są w obudowie, yy, zrobić tak, żeby one wpadły nam w przefrezowanie yy, w tej obudowie właśnie. Czyli ten dolna część tego gin spoola musi wejść w, w obudowę. Dobra, jedziemy. Raz, dwa, trójeczka, klik, czwóreczka delikatnie, mm. pięć nic, sześć ładny klik, piątka na powrocie klik, trzy, dwa, nic, jeden klikło, ale nic się nie stało. O, mamy full set, słuchajcie. Mm, to jest koniec pierwszego etapu i teraz przejdziemy do drugiego etapu. Dołożymy sobie, mm, słuchajcie, drugi napinacz, żeby wejść, żeby przejść w ten float picking. Dam gumkę, żeby mm, było mi wygodniej kontrolować. Ale zauważcie, że yy, dotknąłem wszystkich pinów oprócz dwójki, więc prawdopodobnie albo dwójka się ustawiła automatycznie. Yy, o, nie ustawiła się automatycznie. Teraz ją dopchnąłem i mamy taki już całkowity full set. Dobra, więc teraz sobie sprawdzamy po kolei, który tam pin jest przyblokowany. Szóstka chyba. O, widzicie? Tutaj ręcznie wycofałem troszeczkę i podniosłem szóstkę, więc on, jak wycofałem ten cylinder, to on się normalnie wyskoczył z tego przefrezowania i poszedł dalej. Dobra, szóstka, to teraz sprawdźmy piątkę. Wezmę sobie większy haczyk, bo on jest bardzo wysoko, ten pin.
Mm. Nie, chyba z nim jest wszystko w porządku. Dwójka, trójka, tu nic. Wydaje mi się, że jedynka jest do dopchnięcia. I chyba mi się udało jedynkę wyczyścić i ustawić. Zaraz sobie sprawdzimy resztę. Mhm. Zobaczmy teraz tą piątkę z powrotem. Chyba mi się ją teraz dopiero udało ustawić. Dwójeczka ładnie zagadała, musiała spaść. Coś tu mi spadło i nie chcę. Gdzieś na którymś z pinów wiszę. I wygląda na tą piątkę. O! Cyk. Mówiłem, była, mm, słuchajcie, piątka i jestem już otwarty. No, kurczę, powiem wam, mm, walka mm, dobra. Naprawdę wkładka jest już na wysokim poziomie. Firma ASSA naprawdę stanęła na wysokości zadania. I teraz najważniejsze, słuchajcie, wyczyszczę to sobie. Możemy ją zamknąć z powrotem. Przejdziemy do, yy, słuchajcie, do rozbierania jej, nie? Mm, dobra, co nam będzie potrzebne? To, to, to. Na pewno będą potrzebne Kleszcze, żeby ściągnąć tego C-klipsa. Dobra, ale na początek to zrobimy tak trochę po chamsku, bo mi tu nie wejdą chyba te... Nie, weszły. Rozszerzymy sobie tego klipsa. No. Ok, teraz już trzeba uważać, żeby nam e, nie wypadło tu nic. Ok. Wiecie co? Trzeba sobie mm, shima. Weźmiemy taką blaszkę i zashimujemy sobie od spodu, żeby tu nic nie wypadło przy wypychaniu. Ok. Weźmiemy sobie followerek i słuchajcie, piny są gdzie z tej strony. Wypychamy wszystko. Ok. I jedziemy, słuchajcie, szósty. Yy, już Wam pokażę, bo on jest teraz, on jest trzyczęściowy. Piątka, standard, nierdzewka. Hmm, czwórka, nierdzewka, standard. Trójka też standard. Piątka, znaczy, no odwrót. O, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Są, słuchajcie, mm, standardowe, tylko że one są tutaj w dwóch miejscach, zobaczcie, podwójne i potrójne. Tu jest podwójny, a tu jest potrójny ten pin. Ok, zobaczmy sobie teraz, co tam siedzi. Shima możemy wyciągnąć. Co tam siedzi w środku. Film chyba nie będzie krótki, no ale konstrukcja też nieprosta. I to jest właśnie ten nasz, słuchajcie, Gin Spool. Tak, słuchajcie, się prezentuje. Ale muszę na chwilę przerwać, słuchajcie. Yy, bardzo przepraszam, bo mi wyskoczyło, że bateria. Yy, muszę lecieć po ładowarkę. Drugi oczywiście Gin. Trzeci Gin. Ładnie nasmarowana wkładeczka.
Czwarty gin, piąty długi, taki bardzo gin i szósty też mm, gin. W środku zostały tylko, słuchajcie, mm, sprężynki i mm, już Wam pokazuję y, te mm, przefrezowania w tym mm, cylindrze. Tutaj, zobaczcie, są z jednej i z drugiej strony. Nie wiem, czy to będzie mm, widać. No, zoomuj się. Teraz może trochę będzie widać. Tym dużym pokażę. I w momencie, kiedy mm, my pikujemy, słuchajcie, to ma, no, kiedy my pikujemy, to ma strasznie ostre, ostre krawędzie i on tutaj tą krawędzią łapie się, słuchajcie, tego i nie ma żadnego feedbacka z wkładki i wtedy właśnie my tym manualnym, tą rotacją, tym float pickingiem cofamy ten i jesteśmy w stanie mm, podnieść to dalej. Dobra, to by wyglądało tak. Tak to się prezentuje, słuchajcie. I co? No, nie będę chyba dalej przedłużał, bo i tak film będzie mm, mega długi. Ja to nie wiem, jak inni robią takie króciutkie filmy. U mnie zawsze jest tyle tego gadania i wszystkiego, że minimum dziesięć do dwunastu minut. Słuchajcie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie jakąś łapkę w górę, dajcie jakiś ślad po sobie, zostawcie. Yy, czegoś nie wiecie, chcecie dopytać, yy, pytajcie, sekcja komentarze. Jestem online, odpowiadam zawsze. Yy, I co? Aha, nowych oczywiście zachęcam do subskrybowania. Tutaj w dolnym prawym rogu macie guziczek subskrybuj. Yy, bardzo, będzie mi bardzo miło. Będę wiedział, że mm, mm, te filmy komuś się przydają i to się ogląda. I co? I dziękuję bardzo za, yy, za wszystko i do następnego materiału. Cześć!